Jak handlować ziemniakami, to tylko na targowiskach. Jak wynika z najnowszych danych Głównego Urzędu Statystycznego, w sierpniu bieżącego roku za ziemniaki na targowiskach płacono 257 zł i 47 groszy za 100 kg. Cena ta wzrosła w stosunku do lipca bieżącego roku o prawie 40%. Wrzesień tego roku, a z pewnością pierwsze dwie dekady zapiszą się jako bardzo suche. Wielu rolników wstrzymuje się z siewem jęczmienia, żyta czy wczesnych odmian pszenicy. W dzisiejszym odcinku AgroInfo powiemy o zagospodarowaniu nieruchomości rolnych będących w zasobie własności rolnej Skarbu Państwa. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa obecnie posiada w zasobie 1 340 000 hektarów do zagospodarowania. Formy zagospodarowania są różne. Zasoby można dzierżawić, sprzedawać lub przekazywać np. samorządom.
W 1992 rozpoczęła w lutym działalność Agencja Własności Rolnej Skarbu Państwa, która na podstawie decyzji wojewodów przejmowała majątki byłych państwowych gospodarstw rolnych. Oprócz tego również trafiły grunty z Państwowego Funduszu Ziemi.
Jedną z form zagospodarowania państwowych gruntów jest dzierżawa, choć początkowo była to głównie sprzedaż na ściśle określonych zasadach.
Od tamtej pory sukcesywnie były przejmowane do zasobu, ale jednocześnie restrukturyzowane i a początkowo wydzierżawiane, później również sprzedawane te nieruchomości. Oprócz udostępniania rolnikom do produkcji tych gruntów, również inne upoważnione podmioty korzystały z tych naszych zasobów nieruchomości. I tak mnóstwo gruntów otrzymały na realizację zadań własnych samorządy i gminne, powiatowe, i wojewódzkie, jak również różne instytucje państwowe.
Według stanu na koniec czerwca 2023 roku w dzierżawie jest około 1 100 000 hektarów gruntów rolnych na podstawie prawie 70 tysięcy zawartych umów dzierżawy. Najwięcej na terenie działania oddziałów we Wrocławiu, Poznaniu, Szczecinie, Olsztynie i Warszawie. Razem ponad 61%. W pierwszym półroczu 2023 roku wydzierżawiono prawie 20 tysięcy hektarów gruntów rolnych.
Od samego początku funkcjonowania i na podstawie przepisów przywołanej wcześniej ustawy z 19 października 1991 roku o gospodarowaniu nieruchomościami rolnymi Skarbu Państwa, grunty są Ogłaszane w formie wykazów przed przetargiem, następnie są ogłaszane przetargi, w których mogli brać udział rolnicy i inne podmioty, które zajmowały się działalnością rolniczą. I tak było do 2016 roku, kiedy nastąpiło wstrzymanie sprzedaży i główną formą stała się właśnie dzierżawa. Od 2016 roku grunty te służą powiększaniu przede wszystkim gospodarstw rodzinnych bądź ich tworzeniu. I uczestnictwo w tych przetargach jest ograniczone. Dotyczy to właśnie, że dzierżawcą może być osoba, która posiada wykształcenie rolnicze, ma praktykę, doświadczenie. Dodatkowo zamieszkuje co najmniej 5 lat na terenie gminy tej, na której leży nieruchomość, bądź sąsiedniej. No bo czasami przez granicę jest bliżej do tego pola niż od przekątnej gminy. Także to jest działanie na celu mające poprawę zarówno struktury gospodarstw, jak i ich rozłogu.
A jak wygląda proces dzierżawy? Kto może wziąć udział w przetargu?
Grunty rolne, które nie są przeznaczone na inne cele w planach zagospodarowania przestrzennego danego samorządu, są wydzierżawiane do uprawy dla rolników, dla gospodarstw rodzinnych przede wszystkim. Żeby w nim uczestniczyć, no to właśnie po spełnieniu warunków, które są sformułowane w ogłoszeniu przetargu, wpłacie wadium i mogą być dwie formy przetargów. Mogą być to przetargi bądź licytacyjne, bądź ofertowe. Przy licytacyjnych kryterium wyboru dzierżawcy jest wysokość czynszu, natomiast w przypadku ofertowego czynsz jest stały, natomiast inne kryteria są brane pod uwagę. To jest w uzgodnieniu, pozostałe kryteria są uzgadniane ze społecznymi radami, które preferują w danym momencie, czy to preferować młodego rolnika, czy hodowców bydła, czy trzody chlewnej. I wtedy w zależności od intensyfikacji produkcji rolnej, w przeliczeniu na sztuki duże, są za to dodatkowe punkty.
Jak wspomnieliśmy na wstępie, drugą z podstawowych form zagospodarowania nieruchomości rolnych jest sprzedaż. Na jej wielkość decydujące znaczenie miało wprowadzenie ustawy o wstrzymaniu sprzedaży nieruchomości. Patrząc z perspektywy czasu, można stwierdzić, że ustawa spełniła swe zadanie.
Jeśli chodzi o sprzedaż gruntów rolnych, też może być to sprzedaż w trybie pierwszeństwa, a więc dzierżawców, którzy już od co najmniej 3 lat wydzierżawili to gospodarstwo, prowadzą, nie posiadają zaległości, wywiązują się ze wszystkich zobowiązań. Jak również też grunty, które są wolne, są sprzedawane w przetargach ograniczonych na rzecz rolników bądź licytacyjnych ograniczonych, bądź w przetargach nieograniczonych, to te grunty, które są w planach zagospodarowania przestrzennego przeznaczone na inne cele.
I do tych przetargów może praktycznie przystąpić każda osoba, która wpłaci właśnie wadium, stawi się w miejscu i o godzinie na przetargu i będzie brała udział w licytacji.
W pierwszym półroczu 2023 roku KOWR sprzedał 1700 hektarów gruntów rolnych. Średnia cena sprzedaży w tym okresie wyniosła ponad 52 tysiące złotych za jeden hektar. Najwyższe średnie ceny osiągnięto w województwie dolnośląskim 71 tysięcy złotych za hektar i kujawsko-pomorskim ponad 63 tysiące złotych za hektar. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa oprócz nieruchomości rolnych ma bardzo atrakcyjną ofertę gruntów nierolnych. Są one wykorzystywane głównie jako tereny inwestycyjne.
Posiadamy takie zasoby jeszcze i ulokowane w dobrych miejscach, jeśli chodzi o nieruchomości, to zawsze się liczy przede wszystkim lokalizacja i w pobliżu właśnie infrastruktury, węzłów drogowych przy autostradach i to są najbardziej atrakcyjne nieruchomości, które kupują deweloperzy i tam na nich powstają właśnie różne parki technologiczne, centra logistyczne czy zakłady produkcyjne. Tak do takich znanych, dużych nabywców naszych gruntów należy na przykład Mercedes, Toyota, Zalando, Jeronimo Martins i podobne. A ostatnio również słynna, głośna inwestycja Intela też będzie zlokalizowana na naszym gruncie.
Niektóre grunty są też przekazywane do samorządów, aby zagospodarować je na inne cele.
Grunty gorszej jakości, które miały mniejsze znaczenie, jeśli chodzi o produkcję rolniczą, były przekazywane na przykład lasom państwowym i to ponad 470 bodajże tysięcy zostało przekazanych lasom. Aktualnie nowelizacja, która została podpisana przez pana prezydenta ustawy o gospodarowaniu nieruchomościami rolnymi Skarbu Państwa, również pozwala na podstawie umów na przekazywanie tych gruntów do lasów państwowych. Natomiast na terenie czy to osad, czy wsi, również, tak jak wcześniej wspomniałem, przekazujemy grunty na realizację zadań własnej gminy. I to ma właśnie podbudowę czy to szkół, przedszkoli, gminnych ośrodków kultury, jako targowiska, a również od niedawna i pod cmentarze takie grunty są przekazywane.
W zasobie własności rolnej Skarbu Państwa znajdują się pałace, dworki, folwarki. Jest ich prawie 400, z których niemal 300 jest jeszcze w dzierżawie, a 100 czeka na zagospodarowanie.
Przejmując do zasobu nieruchomości po byłych PGR-ach, przejęliśmy około 2,5 tysiąca takich nieruchomości zabytkowych. Były to bądź to dworki, pałacyki, czy założenia pałacowo-parkowe i one są również rozdysponowywane. Około 2000 spośród nich zostało już sprzedanych. W zasobie pozostaje ponad 400, z czego część jest we władaniu spółek, które nadzorujemy Skarbu Państwa.
W nich są siedziby, staramy się dbać o ich stan i część tych nieruchomości jest u dzierżawców jeszcze, którzy nie nabyli, a te wolne od dzierżawców zobowiązań są przygotowywane również do sprzedaży dla pasjonatów.
W bieżącym roku oddziały terenowe KOWR przygotowały do sprzedaży około 30 bardzo ciekawych nieruchomości zabytkowych wraz z pałacami, dworkami, folwarkami i infrastrukturą towarzyszącą. A w jaki sposób zainteresowani mogą nabyć taką nieruchomość?
Albo na zasadzie tego pierwszeństwa, jeżeli zabytek był włączony i był przedmiotem dzierżawy, to na rzecz dotychczasowego dzierżawcy, bądź te, które nie posiadają dzierżawców, są wystawiane w przetargach nieograniczonych dla pasjonatów, tych, którzy lubią właśnie taką atmosferę, spokój, otoczenie parku. Mają oczywiście również i środki na przywrócenie ich do poprzedniej świetności, ale tutaj jest też dobra informacja dla nabywców, że o ile zainwestują co najmniej równowartość w uzgodnieniu przy rewitalizacji tego zabytku odbudowę, mają prawo do 50% zniżki.
Zainteresowanie gruntami z zasobu własności rolnej Skarbu Państwa nie słabnie, oczywiście w zależności od położenia, ceny czy pomysłu na dany grunt. Informacje o zasobie znajdują się na stronach KOWR. W tym odcinku AgroInfo to już wszystkie informacje. Do zobaczenia za tydzień.